Stowarzyszenie Siedlisko i Żywiecka Fundacja Rozwoju zaprezentowali w Gnieźnie koncert przygotowany w ramach projektu muzycznego. Terapia przez muzykę to dobry pomysł, by dzieci na chwilę zapomniały o wojnie i o tym, że straciły w niej wielu bliskich.
To jest projekt pod nazwą Rock for Ukraine. I to wszystko wymyślił Brian Allan. On jest Szkotem z pochodzenia, muzykiem, kompozytorem. Miał być tutaj u nas w Gnieźnie, ale ze względów osobistych niestety musiał zostać, ale Marcin Czyżewski świetnie go zastąpił, myślę. I jest to projekt w sumie muzyczny wspierający dzieci z Ukrainy, bo jak już wcześniej mówiłam, ponad dwa miliony ludzi z Ukrainy wyjechało w czasach wojny, a ponad połowa to są dzieci. I właśnie to jest terapia przez muzykę, żeby odżyli, żeby się śmiali, tak jak tutaj widzimy, biegali, żeby chociaż na chwilę zapomnieli o tych nieszczęściach, bo wiemy, że bomby lecą nadal i część z nich, z tych dzieci, rodzice już zginęli, wiemy o tym. Także taka chwila miłości, wspomagania, właśnie to jest ten projekt. Projekt prowadzi Fundac- Żywiecka Fundacja Rozwoju. My jesteśmy partnerem w Gnieźnie, ponieważ no, y, mamy sieć absolwentów Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności i dzięki temu dowiedziałam się, że taki projekt w ogóle istnieje, a że na naszym terenie jest w sumie dużo dzieci z Ukrainy, więc pomyślałam sobie, że to jest bardzo dobry moment, żeby coś, taki event u nas zrobić, bo y, w kilku miastach w Polsce y, już y, były tak występy w Stargardzie Szczecińskim, w Ełku, w innych większych miastach. A pomyślałam sobie, że Gniezno jak najbardziej pierwsza stolica Polski, żeby coś takiego zrobiła. Także Brian Allan to wszystko wymyślił, skomponował ten sztandarowy utwór Stand Up. Też Marcin wspiera go, ponieważ ma swoją wytwórnię płytową w Kalifornii i też prowadzi taki projekt w Polsce, żeby młodych piosenkarzy, kompozytorów wspierać i też ściąga tutaj z, z Stanów Zjednoczonych muzyków, żeby wspierali naszych młodych. Także to jest taki duży, zakrojony projekt.
No one born a superhero. Without wings, sometimes we fly. As the sky falls, we don't we go. Morning comes from us decide, but there's no one left to hide. Gotowi? So I say stand up, stand up for the country, stand up for united, stand up for humanity, stand up, stand up for children.
For the ones we live in, stand up for humanity. The time is now.
Udało się, ledwo mówię, bo e, to są takie emocje. Na początku zawsze mam spięcie, czy faktycznie coś się wydarzy, no bo ktoś może nie mieć humoru. E, I było tak spokojnie, natomiast jak dzieci poczuły, e, nawet chyba mogę zaryzykować, że nie znając języka e, i widząc, że ja też trochę tak e, do nich wychodzę z inicjatywą i oni to faktycznie poczuli. Nawet wydaje mi się, że na próbie jeszcze mocniej niż e, na samym finale. Piosenka w ogóle traktuje o tym, żeby wspierać się, że wszyscy jesteśmy e, dziećmi Boga. To jest tak, oczywiście to są slogany, natomiast e, nikt nie rodzi się superbohaterem. Wszyscy robimy się, rodzimy się równi. E, całe życie pracujemy na to, jacy jesteśmy i też nie możemy pozwalać, żeby ktoś e, nam coś narzucał. W zaistniałej sytuacji, wiadomo, Rosja, Ukraina, to ma właśnie takie odniesienie dosyć szczególne. A ja zostałem zaproszony do projektu przez Briana Alana, który jest autorem tego utworu i słów, i muzyki. I mogę tylko przekazywać swoją dobrą energię. Staram się.
Stand up for your children, for the ones we live in. Stand up for humanity. Now, now, głośno! Cicho. Głośno. Now. Cicho. Now. Cicho. Now. I teraz najgłośniej. Now. So I say stand up, stand up, I'll be counting. Stand up, all united. Stand up for humanity. Stand up, stand up for children, for the ones we live in. Stand up, wszyscy razem. Stand. Głośno, stand. I kończymy, uwaga.
Dzieci dostały prezenty za udział w zabawie. Partnerem projektu było Centrum Kultury S T D w Gnieźnie.